Właśnie relację zacząłem kręcić i w tej chwili właśnie lądują mi gołębie. Jest 2, 4, 5 sztuk, tak mi się wydaje. Tak myślałem, że przed 10 godziną będą. Jest dwa kolejne, widzę już. Godzina jest na moim zegarku za dwie dziesiąta, tak. No wchodzić, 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 wchodzić. No fajnie. Gołąbki puszczone o godzinie dzisiaj były 8:25, z koniec pola. Po trasie pogoda bardzo ładna. Słonecznie, praktycznie bez wiaterku. Temperatura w tej chwili jakieś 14 stopni u nas. Odejście super. Gołębi poszło prawie 3000. Prawie 4000, przepraszam. Jest kolejny gołąbek. Dlatego dzisiaj lot w sobotę, bo jutro pokazują deszcze u nas. Pogoda bardzo kiepska, także zdecydowaliśmy, że lecimy w sobotę oczywiście. No i co? Czekamy na kolejne. Myślę, że już dzisiaj fajnie w miarę przygotowane. Z tamtego tygodnia wszystkie przyleciały. Ja zakoszowałem 62 sztuki. Jeden został jeszcze w domu. Na tygodniu jedna wywózka. Nie dało się więcej nic trenować, no bo jednak padało po prostu. Warunki były kiepskie na tygodniu, także nie dało się. Obloty tam jakoś się udało między deszczami porobić, ale jako tako na wywózki nie było szans. No ale myślę, że już są w pełni praktycznie zdrowe. Tak myślę, że około w 90% przygotowane do lotu. Zobaczymy zaraz, co dalej się będzie działo. Jest kolejna para sztuk. 4 widzę na pewno, albo 5 nawet. Ale te sobie chyba przyleciały, tak mi się wydaje.
6, 7 nawet mi się wydaje jest, tak. No, za krótki dystans, kółeczka robią. Ale i tak nieźle. Fajnie wylądowały w miarę. 8 chyba nawet. Chyba tak. No. Dziesiąta dwie. Także w 4 minuty coś koło 20 sztuk, tak mi się wydaje. Zaraz pójdę do zegara, sprawdzę. No, nie ma jakiejś rewelacji, szczerze powiedziawszy. Minęło 3 minuty, jedna sztuka teraz siadła. Nic tu w ogóle nad nami nie leci praktycznie, nic głębiej nie widać. No. Myślałem, że będzie, szczerze mówiąc, lepiej. O, teraz jest grupka znowu, ale to wracają głębiej, widzę od tyłu. Tak, przeleciały sobie, czyli gdzieś tam je przerzuciło. 2, 4, 5. Tak. Wracają gołąbki. I jeszcze dwa też wracają. Ale to nie będą moje, nie. Lądują kolejne. Raz, dwa, trzy. Nawet chyba cztery będzie. Nie, jeden był obcy. Dwa obce chyba. Tak, czerwony to na pewno nie mój. Dzisiaj kręcę z drugiej strony, bo jednak słońce dość ostro świeciło mi tam w obiektyw z tamtego stałego miejsca i to nagranie pewnie nie za bardzo się widziało. Także kręcimy z jednego miejsca. A krąży mi tu jeszcze chyba dwie sztuki. No i takie tu uroki tych naszych lotów. No ciekawe. No nie, te dwie chyba coś były, to chyba były obce gołębie czy jak, bo nie widzę ich. Nie, są. Ale w górę poszły. <laughs> No tak, to nie stare gołębie jednak.
No i jeszcze jeden. Jeszcze dwa ląduje. Przeleciały gąbki, trzy ląduje. Jakiś płówek się zaplątał z moimi. O, 4, 5, ale to od tyłu wraca. Tak. Ojejku, ten obcy pociągnął moje. A i poszedł. O, teraz znowu grupka wraca, też od tyłu. 2, 4, znowu 5. No w sumie dobrze, ładnie, no nie ma co narzekać, ale dały się jednak przeciągnąć gołębie. Nawet 6. Nawet 7 mi się wydaje. Tak, jeden obcy. Tak to jest, jak się obcy gołąb dołączy. <laughs> One chcą lądować, on do góry ich podrywa. I już się sekundy traci. No teraz. Ale jeszcze dwa się pociągnęły z nim. O, pewnie będzie już po konkursie. Już jest 10 po. Także minęło od pierwszego gołębia i 12 minut. W tamtym tygodniu konkurs trwał u nas chyba 8 minut czy 9, jakoś tak, także też bardzo szybko się skończył. Dzisiaj myślę, że też dłużej nie będzie. No te dwa jeszcze byśmy nagrali, aby wylądowały. Ale z tym czerwonym, z tym płowem się zabrały chyba. <laughs> A nadlatują kolejne. Też wracają gołębie. Niby wiatru bardzo nie ma, ale jednak gdzieś się przerzuciło delikatnie. Fajnie z pogodą my wycyrklowali. Dzisiaj jest fajnie, jutro, tak jak mówiłem, zapowiadają deszczowo. Także lot pewnie mogła być tak zwana bombka. Dużo udziału, bardzo dużo udziału w Polsce poprzekładało loty na sobotę właśnie. Nic, z tych dwóch się chyba nie doczekamy, z tego co mi się wydaje. Bo ten obcy z nimi sobie lata jednak, oj. No i tak to właśnie jest. A jeszcze chwileczkę, jedno kółko. O, trzy jest, jeszcze jeden teraz zaleciał. Nie wiem ile może być, myślę, że około 30 sztuk. No siadają te dwa jeszcze, trzy nagramy.
No i dobra, połowy widzę odleciał, także zamieszania już robi więcej nie będzie. A tą grupkę nagramy jeszcze. Przyleciało raz, dwa, trzy, cztery, pięć. A fajnie wchodzą. Nie ma co narzekać. Fajnie wchodzą, strat dzisiaj nie powinno być. Lot myślę, że w całym oddziale będzie bardzo udany. I o to w tym wszystkim chodzi. Laweta na razie jeździ, bo jednak jest dużo tych gołębi. Nie ma co robić żadnego przepełnienia niepotrzebnego. Gołąbki by się nam do kabiny zmieściły jako tako, bo jest coś koło 4000, no ale jaki to sens jest wkładać po 22 czy po 23 do kosza, jak można wkładać sobie po 15. No moim zdaniem, szczególnie na lotach młodych, trzeba to bardzo tym tematem uważać. Nie wolno przepełnień żadnych robić. Także po to jest laweta kupiona, żeby jeździła. Ma być luz. Ma być luz, wygoda. Tego jeszcze jednego nagramy, pstrego. Blisko 40 pewnie będzie, tak mi się wydaje. Zegar mam dzisiaj z drugiej strony, tam na altance, także nie chcę tam przechodzić, bo w tym czasie by się nie by musiał nagrywanie sobie wyłączyć. No ale temu się widać nie śpieszy gołąbkowi. A teraz. No w miarę. Stracił z minutkę. No dobra. Jedzonko dzisiaj w środku mają. Tradycyjnie jak u mnie delikatnie karmione były. Także aż tak bardzo nie chcą, może powiedzieć, szybko bardzo wchodzić, no bo jednak aż takie głodne to one nie są. Wiadomo, nie były karmione tam dosyta, do oporu czy tam coś, tylko no, jak zawsze pół dawki przeważnie rano dostały. Koszowane były od 16. No to wiadomo, już w wolach praktycznie nic nie miały. No i jeszcze tego jednego, a nawet dwa. <laughs> Nawet dwa. No tylko te pierwsze sześć mi się wydaje, siadły z kierunku. A jeszcze dwa też wracają sobie. A reszta wszystko już nawraca. No ale niech się uczą, niech nawracają. Byle wszystko było w domu, bo za wiele tu ich nie mam, także będę się starał, żeby zostało ich jak najwięcej. To ja mówię, 62 zakoszowałem.
No, oj, wszedł fajnie też. Dobra, idziemy na zegar popatrzeć, ile już się wszystkich uskładało. Albo tego jednego, może jeszcze. Nie mogę gdzieś odejść, bo zaraz coś ląduje w tym momencie, jak mam odchodzić. Piesek wszedł do mnie. Co jest, Nero? Co tam? Co, piesku? Co? Co? Pomagasz troszkę? Kibicujemy razem dzisiaj, tak? Dobry piesek, dobry. O, o. No wchodź. A sekundki lecą. No. Myślę, że na razie byłoby na tyle. Tak mi się wydaje. Chyba że nadleci znowu jakaś grupa, to nagramy jeszcze. <laughs> Ale to już jest po konkursie. No to ja widać, teraz jestem właśnie przy zegarze. 10:19, 48 sztuk zakoszowanych, 62. Także co, no 21 minut tyle sztuk, to myślę, że nie jest źle. No, ja bym chciał wejść za 30, to byłbym bardzo zadowolony. Dobra, nakręcimy jeszcze troszkę później taką krótką relację z... Ja będę w środku, ja będę prawie wszystkie. No i tym zakończymy. Szykujemy ekipę już na kolejny lot od tego momentu. Tradycyjnie po resztę. <laughs> A więc krótkie podsumowanie zrobimy. Lot bardzo, bardzo udany. Myślę, że dla całego oddziału. Gołąbki dosłownie się sypnęły w całym oddziale praktycznie. Praktycznie równo, można by powiedzieć. Nie było jakichś tam wystrzałów, że ktoś tam miał gdzieś tam minut wcześniej, czy tam coś, no nie było takiej możliwości dzisiaj, bo jednak lot był lekutki dla wszystkich. Strat praktycznie też nigdzie nie ma, z tego co słyszę. Minęło dopiero półtora godziny po pierwszych gołębiach. Tylko dwie sztuki u mnie brakuje. Apetyt, jak widać, dopisuje. Robimy już drugie karmienie. Pierwszą dawkę fajnie zjadły, teraz dostają drugą dawkę. Jak widać, sporo jest ryżu pady.
Karma Ząb jest taka odbudowująca z Bayersa. No i tradycyjnie Florna, super dieta. Do picia dostały gąbki. W tej chwili dostaję Probak 1000 z naturaliną. A wcześniej miały elektrolit. To jest naturala dzisiaj. Także widać, że apetyt dopisuje. Te, co już pewnie odeszły, to już są dobrze najedzone. No bo już im się widocznie nie chce jeść więcej. Myślę, że jest ok. Czasowo też bardzo fajnie. Siódemkę fajnie tą typowaną. Ósemkę tą do GMP. Prawie fajnie trafiłem, bo było 7 sztuk odbite w 2 minuty typowane, a ten ósmy niestety był troszkę później, 5 minut po tej czołówce. No ale myślę, że na spokojnie powinno wejść. Do działu mamy 7 z 50, tą siódemkę z 50 też trafiłem w chyba 10 gołębiach, także jest chyba w 2 minuty odbita. Ta siódemka i ta dziesiątka zarazem, także myślę, że będzie czołowa seria na oddział. Byłem na miejscu siódmym czy na ósmym, jakoś tak po tym pierwszym locie. Także myślę, że jakiś awans pewnie minimalny powinien być. Chociaż to dla mnie nie jest najważniejsze, tak jak mówiłem wcześniej już. Mniejsza o miejsce, ważne, żeby gołąbki fajnie wracały i nie było strat. Tak jak mówiłem, jeden trening tylko był na tygodniu, więcej się nie dało, deszcz padał, pogody nie było, no ale to wszyscy praktycznie mieli chyba jednakowo. Z obrotami też było cienko, no ale zdrowotność się bardzo fajnie poprawiła, także... O, jeszcze jeden wchodzi. Czyli brakuje nam jednej sztuki. No i tego się cieszyć. Super. Za tydzień już lot dalszy, będzie około 200 km. Później chyba 240 i 300 mamy w planie. O, ten jest lekko zarysowany. Tak mi się coś wydaje. No tak, gdzieś zawadził. Brzuch ma delikatnie widać zdarty. No i musimy się mu przyglądnąć na tygodniu, co to z niego będzie. Widać, że miał jakąś przygodę. No niestety temat nieunikniony. Po drodze czeka je dużo niespodzianek. Różności może im się trafić. A no i przy starcie nieraz też takie przygody są. Nieraz gołębie lubią pójść mocno w dół i mogą tam sobie troszkę mostki popcierać. No nieraz takie przygody się trafiają. Rzadko ogólnie u mnie, ale no słyszy się jednak, że jak na twardy grunt gdzieś gołębie startują na jakieś kamienie, jakiś asfalt, to wtedy lubią sobie mostki zdzierać. No nic, przeglądniemy się później na spokojnie, zobaczymy, jaka ta kontuzja jego jest. Dlatego pewnie opóźnił, dlatego nie było, dopiero teraz wrócił.
Także coś koło 60 gołębi na pewno za tydzień zakoszujemy. Znowu. I bawimy się dalej. Jutro niedziela wolna będzie. Dzięki temu, że lot przełożony był. Także coś się wymyśli. No dobra, także kończymy relację. Zaraz wygramy. Dzisiaj mam weryfikację okręgu o 15. Także będą wyniki okręgu dzisiaj uznane. Zobaczymy, jak tam wyszły nam ten sezon gołębi dorosłych. Czy będzie jakieś podium? Mam nadzieję, że tak. Kilka wyników fajnych jest. Tam samiczka jest jedna, która była w czołówce. Roczniaki bardzo fajnie mi się pokazały, także mam nadzieję, że jakieś tam fajne miejsca będą po tym sezonie gołębi dorosłych zanotowane. No dobra, koledzy, koleżanki, nie zanudzam już. Kończymy filmik. Pozdrawiam wszystkich. Dobry lot.